Siemka. Testujemy energetyka dzisiaj. To pierwszy film z tej serii. Mam nadzieję, że seria będzie długa. Jak nie za krótka. Dzisiaj dzik. Adam jest ze mną. O kurwa. Co za świnia. No, czuć pomarańcze. Czuć taki... No, czuć pomarańcza, to nie jest zbyt dobre. A no to chleje na potęgę. <laughs> Kurwa, moje łóżko! Co ty robisz?
Mm.
No i ogólnie nie jest zbyt dobre to.
Zwykły sak, taki sok.
No zwykły... No nie, no zwykły sok to nie jest.
Taki trochę soczek, no.
Nie jest zbyt dobry, no ale wiesz, no.
Taki klasyczny sok oranż zgazowany.
Firma G... Zamknij mordę. Możesz przestać.
Doraj.
W co mam grać? No, co ty gadasz? Schizofrenia mu się odezwała. No jest zero kofeiny, to czuć. No ale czuć też taki pomarańczy smak strasznie, taki gorzki, nie, nie powiedziałbym, że gorzki, taki nie, nie w moim typie. No, kwaśny mówisz?
Kwaśny trochę. Mhm.
Przecież to wychłeptałeś jak kurwa żul.
No, bo musiałem przerwę. Bo...
Musiał przerwę, bo kwaśny, no. Yy, niebieski. Nie wiem, co to kurwa jest, podobne do Red Bulla. A to jest Red Bull.
What is...
Nie piłem nigdy, no serio.
Serio? Pokaż go.
No Red Bull, nie widzisz? Kurwa, napis jest Red Bull. No musicie sobie to odwrócić. Ale no jest Red Bull. Jak nie widzisz. Kurwa, nie, nie piłem nigdy. Ale to kurwi. Nie. Niebieskie! Żeby ci później nie odjebało od tego. Oczywiście to jest malutkie. No, taka ilość, więc... Już? Wypiłeś? I teścik?
Chujowe. Nic nie czuć za bardzo.
No nie czuć. W sensie jagodę mi czuć.
Nie wiem.
Ja czuję jagodę.
Ja nic nie czuję. Ja tu nic nie czuję.
Co to kurwa jest za smak? Mroźna waniliowa jagoda, kurwa.
Ja tu nic nie czuję.
Waniliowa jagoda.
Pierwsze skutki chlania?
<laughs> No ładny kolor. Nie powiem, że nie. Wracając, nie czuć kurwa tu wanilii.
Nic.
Przestaniesz? Nie mam jak tego cenzurować, bo jest, mam ograniczony budżet.
Może. No nie wiem, nie.
Mm, jagody czuć, czuć kolorem i no zapachem. Chociaż... <laughs> Nie, nie czuć. Nie, masz, Adam, wypij. Ja wiem, że ty taki sportowy świr jesteś. W poprzednim taki jebało strasznie.
Nie.
Dobra, Adam, li licytuj jeden, dwa albo trzy.
Dwa. Dwa, bo coś czuć.
Kurwa.
Coś tam.
Czuć i smrodzi. Level up. Level wyżej. Boost. Easy boost. Łatwy boost.
Jak masz sześćdziesiąty ósmy poziom, to przechodzisz na sześćdziesiąty.
Level up. sześćdziesiąty który? Z sześćdziesiątego ósmego. Chyba że masz więcej niż dwa tysiące expa, to przechodzisz na siedemdziesiąty ósmy, tak? No.
No graj dalej, pij.
Graj dalej, kurwa. Dobrze, gramy w życie. Symulator życia. Jak sobie szybko zmarnować życie? Moi drodzy państwo.
Pierwszy ja testuję.
Nie, nie testujesz pierwszy. O, kurwa.
Jak to czuć?
Czuję, jakbym to pił, ale nie wiem, jaki to jest smak. Blueberry lime. Adam, angielski. Znajomość angielskiego.
Blueberry to jest...
Blueberry.
To jest chyba jagoda.
Jagoda? No okej, sprawdź go w komentarzach.
A lime to jest chyba lemoniada. Albo cytryna.
Lemoniada lime. Lime lemoniada. Sprawdźcie go w komentarzach. Jak już to jedźcie po nim jak po szmacie.
Nie, lemoniada nie, nie.
Jedźcie, jedźcie po nim jak po szmacie.
Cytryna chyba.
Tak. Nie wiem. Pachnie dziwnie.
O kurwa. Taki jak Red Bull. Ej, to, taki sam Red Bull.
No takie jak Red Bull, no.
Ej, to jest drugi Red Bull. To jest drugi Red Bull.
To muszę wyciupać. Jest siła. Jutro siłownia. No znaczy się, kiedy to będę wrzucał dzisiaj. Moi drodzy Państwo, to jest limonka i jagoda. Zajebiste twoje, twój angielski.
Już wypiłem.
Aha, tych... To jest ostatni energetyk z tego co wiem.
Jeszcze został jeden.
Nie, jeszcze dwa. Trzy nawet.
No, to dwa.
No ale nie będę wszystkiego na jednym filmie.
Jeszcze jeden pijemy.
A kto powiedział, że jeszcze jeden? Jeden był, drugi tu, trzeci tu, trzy. Trzy na odcinek będą. No i będą jakieś paczuszki z E F C, takie wiecie. Znowu się powkurwiać trzeba, nie? Mm. Co jeszcze? No nie wiem, no.
Dobre nawet. Pijalne. Daję temu osiem na dziewięć. osiem na dziesięć, kurwa, przepraszam. A ty?
Ale nie wiem. Ja tu nic liczyłem. Cztery.
cztery?
No.
Kastracja normalnie. A temu co dajesz? Temu zgniecionemu Red Bullowi?
Dwa.
Ja daję mu cztery. Nawet dobrze było. Nie, nawet dobrze było z nim. To nawet dobrze było. Moi drodzy, nawiązując do tego E A F C, do tych kurwa marnowania życia, to z tego jeszcze inne kontenty. Może jak się uda, na ile jest osób live? W sensie na subskrypcji pięćset?
Pięćdziesiąt.
Niemożliwe, że pięćdziesiąt.
Mhm.
pięćdziesiąt?
Mhm.
Dobijmy pięćdziesiąt. Pierwszy live będzie tyle, ile dobijecie tutaj łapek w górę.
Pierwszy live będzie w wakacje pewnie. Będziemy nagrywać, jak tu będę spał o drugiej w nocy.
Nie, na pewno live'a charytatywnego kiedyś będziemy robić.
Będziemy...
To na pewno. Zdarzy się nieraz, może. Bo pamiętajcie, żeby pomagać ludziom.
Jak zrób, że jedna złotówka to jedna minuta.
Szczególnie... Zamknij się! Nie, nie zrobię jednej złotówki jedna minuta, to będzie bez sensu. Ktoś wyśle sto złotych i kurwa będzie sto godzin. To jest sto minut. Czyli będzie kurwa, godzina i...
No. Ale sto, sto złotych zrobisz tak, że kogoś oszukasz i wywalasz z tego live'u i masz sto złotych.
Godzina i czterdzieści. Nie, ja, ja taki nie jestem.
<laughs>
Nie, to należy do, mądrze zrobić. Moi drodzy, live'y będą, kiedy się uda skombinować Twitcha. Na pewno. Bo na Twitchu to będziemy robić.
Mhm.
Ale to w dalekiej przyszłości. Jeżeli w ogóle kurwa coś zarobię. Yy, odcinki będą się pojawiać systematycznie poniedziałek, piątek, myślę. Jeżeli coś mi się uda skombinować na dniach. Będę jeszcze informował. No i co? pięćdziesiąt subskrypcji, pierwszy live. Nie, może godzinka, dwie, zależy. Ile tu dobijecie lajków, nie?
No, będziemy striptease na górze.
Jeden like, jedna minuta. Co?
Nic.
Jeden like, jedna minuta, pamiętajcie.
A nie, to
No i co? Żegnam! Miło było. Zaczynamy serię.